Dlaczego MegaMocni? Dlatego, że bardzo często słyszałam od swoich koleżanek, że oni chodzą do Megamocnych, ale chodzą w Gdańsku.
Ze względu na to, że to nie jest pierwsza placówka Megamocnych i pozytywne opinie wśród rodziców.
Spokój pań, cierpliwość, pań serce do dzieci oraz indywidualne podejście do każdego dziecka.
U mnie była taka sytuacja, że córeczka nie chciała chodzić. Na początku ona bardzo płakała. I ja już pomyślała, że może być to jej zły pomysł iść do żłobku w roczek 4.
Super kadra, super przepływ informacji.
Pani i pani dyrektorka po prostu każdego dnia mnie mówili, że wszystko będzie dobrze, ktoś potrzebuje więcej czasu, ktoś potrzebuje mniej czasu, tak?
Każde dziecko inaczej się rozwija, w innym tempie, a panie nadążają za tym tempem dziecka.
I teraz moja córeczka chodzi do żłobku, bardzo jest szczęśliwa tutaj. Ona nie chce stąd wychodzić w ogóle, jestem w szoku.
Bardzo dużo zajęć edukacyjnych, córka bardzo chętnie wraca i nawet jak przyjeżdżamy obok tutaj placówki, to macha do żłobka, <laughs> także fajnie.
Jestem bardzo zadowolona i bardzo wdzięczna paniom, bo jeżeli by nie pani i nie pani dyrektorka, to tego by nie było. Ja wdzięczna i widziałam, że oni jest zainteresowani w tym, żeby dziecko zostało i czuło się bardzo dobrze.
Z czystym sumieniem polecamy tutaj placówkę.
Oczywiście, że tak. Śmiało można tutaj przychodzić. Panie są otwarte, jeżeli chodzi o dzieci, ale również o kontakt z rodzicem, a to jest bardzo cenne.